Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Milacker. Jak sami widzicie, witam was w portalu. Gra z dwa tysiące siódmego roku, grana w dwudziestym czwartym. No powiem tak, jakoś cały ten hype na tą grę, na to wszystko, jakoś ominęło mnie bokiem po takim szerokim łuku, aczkolwiek z Portal Gunem miałem styczność w Terrarii i tak mnie, kurczę, kiedyś natchnął, mówię, cholera, czemu ja w to jeszcze nie grałem? No ale, że tak powiem, skończyliśmy Maxia, więc dodatkowo, e, możemy się wziąć za portal i już tutaj nie będę zbędnie gaworzył. Mam nadzieję, że gra nie jest za cicho, bo po wpadnięciu to normalnie jak mi walnęło po słuchawkach, to myślałem, że aż, e, aż mnie przekręci. I w sumie jedno, co jeszcze zapomniałem, to mogę sobie włączyć napisy, tylko dialogi, bo to dla nas będzie istotne w razie, gdybyśmy czegoś nie słyszeli, więc zobaczmy. Hmm. Rozdział pierwszy. No dobra, test. No. A ty możesz zostawić łapeczkę w górę, suba i dzwoneczka. Ok, mamy jakąś muzyczkę. Sensitivity jest takie dziwne.
Your business is appreciated.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur.
Your business is appreciated.
For your own safety and the safety of others, please refrain from
Your business is appreciated.
Stand back.
Ok.
The portal will open in three, two, one.
Na pewno gra jeszcze jest trochę za głośno. W moim mniemaniu. O wow, gramy kobietą. Jakie mamy dojebane nóżki. Ale właśnie. Ja muszę, tak powiem, jeszcze kapkę sobie ściszyć grę. Wybaczcie. I jedno, o czym w sumie zapomniałem, to kucanie na alcie. O. I teraz gra się już przyjemniej, więc przejdźmy sobie przez portal. Ok, poziom zero. Tutaj mamy jakąś kamerkę.
Czy da się sprintować? Nie da się sprintować. Ma logikę, to musimy sobie tutaj depnąć. Mamy klocka, czyli zapewne brak go o tutaj.
Excellent. Please proceed into the chamber lock after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit.
No dobra. Że tak powiem,
This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it.
prolog mamy z głowy.
For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
Jakby widzę, że jeszcze gra jest cholernie głośno. Na podglądzie O B S-a. Muzyczkę sobie ściszę tak na minimum. Wybaczcie, że robię to właśnie w tym momencie, ale jakby muszę to sobie dopasować na, na bieżąco.
Please place the weighted storage cube on the fifteen hundred megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
Aha, czy ja muszę przejść tędy? O kurwa. Czekaj, bo coś tu nie, nie bangla. Aha, ja bym musiał klocka zgarnąć. Trochę dziwnie to chodzi, jakby te... No teraz? Hello, can you hear me? Kurwa! Oddaj mi to, no! Rysiu! A on się chyba czasowo zmienia, ten portal. No i dobra, i teraz tam, gdzie przycisk.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
Okej. Dobra, czyli chyba nie będziemy mieli dostępu do Portal Guna. Miałem nadzieję, że tak będzie. No ale cóż, chyba jednak nie. Wiem, że jest jedna rzecz, którą chcę sprawdzić, bo działało to w Terrarii. Pytanie jak w portalu, ale biorąc pod uwagę, że działało to w Terrarii, to raczej w portalu też będzie chodziło.
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
Okej. Mamy dziewiętnaście poziomów. Dobra, mamy, mamy chyba nasz portal gun.
O wow. Dzięki, mordo. Ach.
Very good. You are now in possession of the Aperture Science Handheld Portal Device.
Powiem tak, teraz czuję się bezpieczny.
With it, you can create your own portals.
<laughs>
These intradimensional gates have proven to be completely safe.
Dobra, to jest ściana na...
The device, however, has not.
O, na, na suficie też mogę to uczynić.
Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially.
Spoko.
Most importantly, under no circumstances should you.
Dobra, jakby widzę, że windą chyba wjeżdżamy do góry, a jeżeli na dół. Tutaj ten nasz obserwator ma jakiś problem, jeśli chodzi o podzespoły, bo ma lagi.
Please proceed to the chamber lab. Mind the gap.
Zium! Zajebiście. Aha. Dobra, po tym nie mogę. Elegancko. Dobra, to jakby nie było jakoś super skomplikowane.
Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested.
Myślę, że teraz jest dźwięk El Bueno Pipko, Pipko de Fantastico. I w miarę szybko nam to idzie. Mamy już, kurczę, chyba trzeci poziom, a dopiero siedem minut nagrania, więc... Wow.
Welcome to Test Chamber four.
Aha.
You're doing quite well.
Ty, coś mnie uderzyło. Ej, to mnie uderzyło. To cholerstwo. O kurde. Dobra, czekaj, zrobimy to. O kurwa. Ale to było dziwne.
Once again, excellent work.
Ty czekaj, a to by zadziałało?
As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber.
Za lekkie cholerstwo. No dobra.
You will be entirely on your own. Good luck.
W sumie to tak. Jakoś zbyt dużego I Q nie trzeba mieć jak na razie. To mi odpowiada. Bo jest to zadanie, które jestem w stanie <laughs> wykonać. No i dobrze. Aparatura Laboratories. Jest, gra ma tyle lat, a tak mi się...
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
O, dobrze w nią gra, powiem wam szczerze. Gdzie klocek? Co to włącza? No i kurwa mamy problem, kochani. Aha. O Jezu, jaka schiza. <laughs> O nie. Dobra, muszę to chyba jakoś na powoli zrobić. O!
Dobra. Kurwa. Dobra, bo to trzeba puścić. Oddaj to, chodź tu. Hono tu chamie.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication.
Okej.
Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in three, two.
Jakby przypadkowo kliknąłem w podłogę, ale zadziałało. No, ten nasz... Czy ten gościu się nam przedstawia? Ten android, co do nas mówi? Chyba nie. O kurwa, jakieś świecące coś.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science High
O, dobra, czyli to mnie zabije. Ja mam to ten, żeby to se wróciło.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture...
No to pewnie tak. O.
Unbelievable. You
A, ła, a to, że krzywdę zrobiło.
Subject name here.
must be the pride of.
Subject hometown here.
To co to jest? Hmm, jakieś dziwne. Dobra, idziemy dalej. Nie ma co tutaj zamulać pałki, że tak powiem. Dobrze idzie. Raczej myślałem, że te mapy będą dłuższe i to będzie wyglądało mm, w sposób następujący, że będzie jeden odcinek i jedno pomieszczenie, bo raczej tyle mi zejdzie, ale widzę, że
Warning devices are required on all mobile equipment.
na razie nie masz takiej tragedii.
However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate. Good.
Okej.
Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock.
Aha, już widzę, pewnie o to chodzi. No, bo tu jest zamknięte, to teraz to cholerstwo musi wrócić. O kurde. Dobre. Ja bym chciał już móc robić swoje portale, bo tak trochę mi mierdzi. Dobra, daliśmy radę. Git. Poziom siódmy. Idziemy jak burza. Czy to nam zejdzie na dwa odcinki? Nie wiem, szczerze. A tak myślę, że nie wiem. dwadzieścia minut, pół godziny, coś kiele tego. Może i pół godziny sobie zrobimy.
Please note that we have added a consequence for failure. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death.
Hmm.
Good luck.
O cholera. Aha. To się będzie odbijało samoczynnie, jo? No to dobra, niech to leci tu, ja potem to sedam. Aha, to się parę razy może odbić. O cholera. Chyba o to chodzi? Dobrze trafiłem? Dobrze. Aha, no tak, ja sobie teraz mogę przejść tutaj i tutaj. Jakby nie chce mi się robić tego poziomu od początku. Najchętniej spróbowałbym tutaj zeskoczyć, no ale nie wiem, czy się da. A, dobra, tu bym sobie nie strzelił z portala, żeby przejść jedynie tu na dół. O wow, patrzcie, odbiło mi. Okej. That's weird.
Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
Mhm. Doznania, powiadasz? No nie kojarzę, żeby tutaj była jakaś gadka mm, odnośnie tego, jak ten gościu ma... Jak ten gościu, czy tam, jak ten robot ma na imię.
The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible. Make no attempt to solve it.
Uuu. A jak ja mam to zrobić? Aha. O, co ty do mnie mówisz? O kurwa, kostkę mi spaliło.
The Enrichment Center apologizes for this clearly broken test chamber.
No dobra, chyba wiem, co muszę zrobić. Kurwa.
Once again, the Enrichment Center offers fantastic.
Haha!
You remained resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism.
Myk! Pół, jak to się mówi. Patrz, nawet winda nie zdążyła przyjechać. Taki byłem szybciutki. No. I Q mam chyba na normalnym poziomie. Mogłoby to trochę krócej trwać, to przechodzenie, ale to nic. To jest gra z dwa tysiące siódmego roku.
Hello again. To reiterate
O kurwa.
momentum. For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
He. O kurde.
Aha, bo tu jest portal. Dobra, o to chodziło. O tu? No właśnie. Coś tu chyba nie gra. Czy ja tu miałem zejść? Aha, bo portal jest teraz. Dobra, chyba o to chodzi, żeby się rozpędzić na pełnej piździe.
Spectacular.
Dokładnie.
You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Pęd dodatni, o. A to gdzie ja mam sobie zrobić? A chyba teraz jak ona nie jedzie. No dobra, let's go.
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals.
Ale chyba za mało.
In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
A, dobry. Byle trafić. O, ale to było <laughs> dziwne. Normalnie jakbym miał jakieś problemy z tym. Z... Nie, to chyba z lokomocyjną czy z czymś też nie ma nic wspólnego. To bardziej teraz było jak na kolejce górskiej, chociaż też nigdy nie byłem. Ale mniej więcej widziałem, na jakiej zasadzie to działa.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
Wiecie, jak są takie filmiki z tymi kamerami, co tam te P O V czy tam F O V.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice.
Okej, czyli tu mamy dostęp do drugiego działka.
For instance, the floor here will kill you.
No dobra.
Try to avoid it.
Uuu. Ups. To chyba nie o to chodziło. Ja.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
A co ja mam zrobić?
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice.
Co ja mam po tym przejść?
For instance, the floor here will kill you. Try to avoid it.
Nie wiem, czy mi się udało. Nie wiem, czy o to chodziło. Ale jak kulka splunie tu... Aha, chyba nie o to chodziło. A może o to chodziło? Czekaj. Tamta się tam odbija. W sensie, że tak? O co tu chodzi? Jak ja mam to zrobić, przepraszam?
Ej, chyba, chyba nastąpił problem, nie? O kurde molek, co ty do mnie gadasz? To nie, to ja tego też nie zrobię w ten sposób. Że ja nie namierzę ściany z tej strony. Wait a minute. Ja się kurwa zaczynają problemy, czekaj. Tu sobie odpalam, tu mi się robi. Jak ja mam się tam dostać? Aha. O! O. Nie, oj, ten! Oddaj to! Jak ja mam wrócić? I popsuł mi w ogóle system ten portal. Patrz. Dobra, szybko. O jasny gwint. Przez chwilę myślałem, że ten promień mnie zabije. <laughs> O, come on. No to powiem tak, to było troszeczkę skomplikowane.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
Mamy achievement.
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact.
Nie wiem teraz, jak ja mam przeżyć. Aha.
The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in.
Tu mam przycisk. Kurwa, ty też jesteś na czas? A dobra, to ja już nie muszę. Dlatego muszę tędy przejść. Byle tylko nie, nie zjebać teraz myszką. Okej, więc sobie poczekajmy na spokojnie, nikt nas nie goni. Wow. Spoko w sumie. O, tu już się zaczynają komplikacje umysłowe, nie? Ale mamy to, kochani. Fuck yeah. I naprawdę, jak na tyle lat to ta gra jest dobrze zrobiona. Szczerze.
Get fling yourself. Fling into space.
Dobra, cicho. A, bo jestem coraz wyżej. Jest coraz wyżej, dobra. Większy rozpęd.
Co ja teraz mam uczynić? A, kartofelek stamtąd spada. Przepraszam, już wiem. Ale jebnie. Pff, aż od ściany się odbiłem. Eee... Dobra, dał radę. I teraz muszę jeszcze raz uczynić to samo. We. I'm smart. Jak te samochody małe. No na razie to takie dosyć okrojone są te misje, powiem wam szczerze, bo są króciutkie. Który mamy poziom? Poziom trzynasty.
Now that you are in control of both portals, this next test could take a very, very long time.
Okej.
If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out.
To zobaczymy, czy on tyle będzie trwał.
An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
Sayonara. Yy, czekaj, ja tu byłem. O kurwa. Czy ja tam mam zejść? No chyba ją, dobra, stąd przyszedłem. Dobra, to ja tu idę tak ją. Gdzie ci niebieski wsadzić? No właśnie, gdzie musi niebieski polecieć? Ach tu. Dobra. Czy to przeleci? I pyk. Dobra, teraz klocuszek się rusza. Ja bym musiał iść w miarę na środeczek. Mam klocuszek. Właśnie, i co teraz? Ła! Prawie. Kurwa. No i czemu nie działa? Come on. No przecież jest na środku. What the fuck? Poczekaj. Aha. A to na drugim ja muszę być. No dobra, nie trafiłem tym portalem. Czekaj.
Dobra.
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you.
Wypad.
When the testing is over, you will be missed.
Eh, raczej nie. Raczej nie. Dobra, jeszcze tą misję zrobimy. Jakby dosyć dobrze to idzie.
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues.
Dobra, cicho, najpierw ja robię to, na co mam ochotę.
No further compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject.
Kurwa. Terali to działało jak taki nieskończony portal. O! <laughs> Zajebiste. No czemu się popsuło? Muszę chyba celować, bo jak postać skręci, a to fajne takie, niekończąca się pętla. Dobra. Niech będzie. Starczy już tego dobrego. Co ja mam tu zrobić? To na pewno jeden. A reszta? O cholera. O cholera. Chodzi o to, że mam się rozpędzić? No chyba ta. Chyba jo. Tu się coś otworzyło? Dobra, chodź, idziemy. Dziwnie się wychodziło z podłogi. Ale to nie jest koniec, więc ja se strzelę tam. Mam nadzieję, że trafiłem dobrze, żeby nie zapieprzać raz jeszcze tyle kilometrów. No właśnie. No wy se chyba jaja robicie. Ho! Dobra. Nie ma tragedii. Dobra, strzelamy niebieski i mamy zasilanie.
Very, very good. A complimentary victory lift has been activated in the main chamber.
Kurwa, gdzie ja jestem? <gasps> Nie! Zrobiłem to, czego nie chciałem, ale to nic. Bo tutaj mamy exit. Chłe, chłe. No już myślałem, że mnie nie podniesie. Dobra. Może się uda na, na dwa odcinki zrobić tego portala całego. Wow, myślałem, że ta gra <laughs> naprawdę będzie dłuższa. Bo jeżeli to tak wygląda, to ła. Chwila, moment i mamy porobione, kochani.
No i dobra, mamy loading screen, czyli to będzie mapa piętnasta.
The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants.
Tak więc dziękuję wam za uwagę. Pamiętajcie o cenie filmu, subie i dzwoneczku, aby być na bieżąco.
A and brief counseling will be available at the conclusion of the test.
I ja poczekam, aż ona sobie tutaj przestanie faflonić i ładnie zakończymy sobie odcinek.
Thank you for helping us help you help us all.
No, tak więc dzięki i trzymajcie się do następnego. Cześć!